Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo. Tym razem chciałem Ci zaprezentować i pokrótce omówić jeden z produktów, z których korzystam. Produkt wprowadzony do Polski przez Fundację Start-sport, którego to fundacja jest wyłącznym dystrybutorem na Polskę. KAATSU, bo o tym sprzęcie tutaj mówimy, jest to urządzenie służące do modulacji przepływu krwi. Co Ty konkretnie z tego możesz mieć? Zapraszam do oglądania. Otóż zanim przejdę do omawiania sprzętu KAATSU, zwróć uwagę, że właśnie tutaj, na tym kanale będę zajmował się różnego rodzaju urządzeniami, które służą do, nazwijmy to, biohackingu, które staje się coraz bardziej popularnym pojęciem. W tym odcinku zaprezentuję Ci i omówię ogólnie zasady działania KAATSU, dlaczego wiele osób i coraz więcej osób w Polsce zaczyna z tego sprzętu korzystać, a później przejdę do omawiania takiego sprzętu, jakim jest Compex, która to marka jest już obecna w Polsce mniej więcej od przeszło 5 lat, który to sprzęt będzie pobudzał Twój układ nerwowy i Twój układ mięśniowy. Natomiast tutaj KAATSU działa stricte od strony układu krwionośnego. Zatem ten sprzęt na chwilę odkładamy na bok, a przejdźmy do omawiania takiego sprzętu, jakim jest KAATSU. Otóż wyobraź sobie, że KAATSU powstało w zasadzie, jak to często bywa w przypadku wielkich wynalazków, przez przypadek, kiedy to Sato jako twórca siedział na tatami podczas obrzędów buddyjskich i tak sobie siedząc przez 40 minut po wstaniu i powrotu do normalnej pozycji stwierdził, że jego łydka jest bardzo twarda, zarówno jedna, jak i druga, i jest mocno nabita krwią. W takim wypadku pomyślał sobie, że jest to stan bardzo mocno zbliżony do treningu, jaki wykonywał w postaci treningu kulturystycznego, chociażby pod postacią ćwiczenia pod tytułem wznoszenie łydek ze sztangą na barkach, i wpadł na pomysł, że w zasadzie modulację przepływu krwi można by wykorzystać do wzrostu mięśniowego. Z racji tego, że Sato był zainteresowany i generalnie był czynnym, nazwijmy to praktykującym kulturystykę człowiekiem, zaczął się tym tematem interesować, no i tak powstało pierwsze KAATSU. Później dołączyło do współpracy wielu znanych, wybitnych specjalistów, między innymi z takich dziedzin jak chociażby fizjologia czy kardiologia, gdzie obecnie KAATSU jest powszechnie wykorzystywanym sprzętem w wielu szpitalach i klinikach w Japonii i w Stanach Zjednoczonych. Co tak naprawdę ten sprzęt może zrobić dla Ciebie? Otóż Uwaga! W pierwszej kolejności, kiedy mówimy o KAATSU, dzięki tym właśnie tutaj opaskom, które mają wbudowane sprężarki, ja zakładając taką opaskę na rękę czy też na nogę, automatycznie będę modulował w bardzo precyzyjny sposób przepływ krwi. KAATSU tutaj przedstawia wszystkie parametry, podając je w wysokości w milimetrach słupka rtęci. Są to bardzo precyzyjne pomiary co do kontroli ciśnienia w odniesieniu do modulacji czy też kontroli przepływu krwi w rękach, jak i w nogach. Trening na opaskach KAATSU wykonuje się w jednej jednostce treningowej, najpierw na przykład zakładając sobie na ręce, a później na nogi, przy czym trening z opaskami na rękach może trwać około 15 minut, a trening na nogach około 25 minut. Zauważ, bardzo krótki trening, a trening, który w zasadzie jest o tyle interesujący, o ile daje organizmowi szereg sygnałów, które będą owocowały we wzroście mięśniowym, będą owocowały w pobudzeniu naczyń krwionośnych. Uwaga, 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 w całym organizmie. Będzie to odpowiedź na poziomie układu endokrynnego, kiedy Twój organizm będzie wydzielał więcej hormonu wzrostu. No i kolejna sprawa, będzie to efekt polegający na zwiększeniu elastyczności naczyń krwionośnych i na samym już piątym miejscu będzie to efekt polegający na pobudzeniu zarówno wolnokurczliwych, jak i szybkokurczliwych włókien mięśniowych. A zatem zacznijmy po pierwsze od układu krążenia. Zauważ, że w przypadku założenia przeze mnie takiej opaski na, dajmy na to, ramię, automatycznie mam zmodulowany, uwaga, czytaj ograniczony przepływ krwi. Teraz w momencie, kiedy podłączę sobie sprężarkę zasilaną, oczywiście sterowaną przez precyzyjny komputer do tutaj tego urządzenia. I teraz zacznijmy od początku. W momencie, kiedy ja zakładam sobie taką opaskę na ramię, która jest wyposażona w sprężarkę, czyli jest zasilana tutaj pneumatycznie, podłączam ją sobie do tutaj komputera i uwaga, ten komputer tą sprężarką, tym kompresorem będzie bardzo precyzyjnie zarządzał. To znaczy ciśnienie na tym pasku, na tej opasce będzie przesyłane do komputera. Komputer będzie to odpowiednio oczywiście modulował, w zależności od tego, jak to ciśnienie będzie wzrastało czy też malało podczas pracy mięśnia. Teraz uwaga, zaciśnięcie tej opaski będzie powodowało ograniczenie przepływu krwi i teraz uwaga, w związku z tym jest to coś, co zwiększy ciśnienie krwi. Na początku ten komputer będzie tą opaskę zaciskał i rozluźniał, zaciskał i rozluźniał, zaciskał i rozluźniał. I teraz uwaga, na poziomie układu krwionośnego będziemy pobudzać tutaj 100 tysięcy kilometrów naszych mikronaczyń włosowatych, które przez niektórych kardiologów nazywane są drugim sercem. Dlaczego jest to takie ważne, aby pobudzać to mikrokrążenie? Wyobraź sobie, że mikrokrążenie generalnie przebiega za pomocą skurczu tychże naczyń, które generalnie w miarę upływu czasu, z wiekiem zaczynają delikatnie zanikać i zmieniać swoją częstotliwość, oczywiście w stronę rzadszych skurczów. W momencie, kiedy my pobudzamy ten układ krążenia na poziomie mikrokrążenia, automatycznie stymuluje cały mój układ krążenia tylko i wyłącznie za pomocą opasek założonych na rękach i na nogach. Jest to korzyść niezaprzeczalna, potwierdzona bardzo wieloma badaniami naukowymi, która wpłynie pozytywnie na odżywienie wszystkich komórek, natlenowanie krwi w odniesieniu do najbardziej odległych obszarów Twojego ciała i organizmu. Będzie powodowało to, że po prostu organizm będzie i odżywiony, i dotleniony w całym organizmie, w każdym zakamarku, na poziomie każdej pojedynczej komórki. Jest to korzyść niezaprzeczalna, doceniona przez wielu kardiochirurgów, chirurgów, przez specjalistów od układu krążenia i wielu, wielu jeszcze innych lekarzy, którzy powszechnie normalnie w szpitalach i klinikach w Japonii ten sprzęt wykorzystują do rehabilitacji. Nie tylko po złamaniach, nie tylko po różnego rodzaju urazach, ale również w odniesieniu do rehabilitacji na poziomie układu krążenia. Teraz uwaga, ograniczenie przepływu krwi i stan metaboliczny, który powstaje podczas ograniczenia tego przepływu krwi, powoduje, że komórki śródbłonka będą wydzielały więcej tlenku azotu. Tlenek azotu jest to coś, co wiąże się ściśle z pompą mięśniową i faktycznie wiele osób stosuje różnego rodzaju suplementy, aby stymulować właśnie tego rodzaju sekrecję, bądź też W sposób pośredni czy też bezpośredni. Teraz uwaga, co to nam daje? To przede wszystkim powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych, to powoduje uelastycznienie naczyń krwionośnych, czyli zauważ, regularne korzystanie z tego sprzętu będzie zwiększało elastyczność naczyń krwionośnych, zapobiegając różnego rodzaju schorzeniom, które, nie ukrywajmy, w przypadku układu krążenia są na drugim miejscu pod względem przyczyn śmiertelności człowieka. Czyli mamy ten efekt globalny, drugi w postaci większego wydzielania tlenku azotu. Teraz kolejny efekt polegający i wynikający z zastosowania KAATSU to taki 15-minutowy trening w przypadku rąk, kiedy ja w zasadzie mogę sobie ten trening zrobić przy biurku albo nie muszę w zasadzie trzymać, nie muszę nic zrobić z rękami, a komputer będzie pompował powietrze, czyli zaciskał opaskę i rozluźniał, zaciskał opaskę i rozluźniał, oczywiście w odpowiedni, bardzo precyzyjny, zaprogramowany i zaprojektowany komputerowo sposób. Tutaj będziemy mówili o, uwaga, pobudzeniu zarówno włókien mięśniowych szybkokurczliwych, jak i wolnokurczliwych. Być może w to nie do końca na początku wierzysz, ale taki 15-minutowy trening polegający chociażby na napinaniu mięśnia, który mogę wykonywać przy biurku, robiąc jakąś inną pracę, nie wiem, pisząc raport, pisząc książkę, wykonując różnego rodzaju obliczenia w Excelu, ja tutaj mogę wykonać ten trening właśnie w ten sposób, a ciało odczuje to jako ciężki trening półtora godzinny wykonany na siłowni. Teraz włókna szybko kurczliwe mogą być szybko aktywowane, włókna wolnokurczliwe w zasadzie aktywowane są w dalszej kolejności przy dłuższej pracy. W momencie, kiedy mówimy o zastosowaniu KAATSU, w zasadzie w momencie, kiedy mamy ograniczony przepływ krwi, zarówno szybko kurczliwe, jak i wolnokurczliwe włókna mięśniowe są aktywizowane. No i efekt niezaprzeczalny, oczywiście potwierdzony wieloma, wieloma badaniami naukowymi. Czyli jest to czysta oszczędność czasu i stymulacja organizmu w zasadzie w momencie, kiedy pracujesz albo kiedy chcesz po prostu zintensyfikować, zmaksymalizować efekty wykonanej pracy na siłowni, na przykład stosując KAATSU na koniec treningu, tak jak to demonstrowałem na filmikach treningowych. Teraz kolejna korzyść. Uwaga, w momencie, kiedy mówimy o ograniczonym przepływie krwi, o zwiększonym wydzielaniu tlenku azotu, o pobudzeniu włókien szybkokurczliwych i wolnokurczliwych, dochodzi do wydzielania w większych ilościach kwasu mlekowego. Kwas mlekowy jest to sygnał, który zostaje wysyłany do mózgu i tam trafia do przysadki mózgowej, która z kolei będzie wpływała na większe wydzielanie hormonu wzrostu. Jest to kolejna korzyść. Tak jak mówiłem, ta 15-minutowa praca, którą w zasadzie mogę wykonać nawet przy biurku, wykonując tak proste, niezłożone ruchy, które nie dopuszczą do mojej kontuzji, spowodują nawet wzrosty mięśniowe. Jest to coś, co jest zintensyfikowaniem tejże bardzo małej pracy do poziomu odczuwalnego na poziomie mózgu, mniej więcej równoznacznego wykonaniu ciężkiego półtora godzinnego treningu. To samo jeżeli chodzi o nogi. W momencie, kiedy założę sobie te opaski na nogi, ja w zasadzie przechodząc te 100 metrów, daję organizmowi na poziomie metabolicznym, na poziomie hormonalnym sygnał, tak jakbym przeszedł te, dajmy na to, 3 kilometry, kiedy to w przypadku osób, które na przykład są niepełnosprawne albo rehabilitują się, jest to coś niesłychanie pozytywnego, intensyfikującego i przyspieszającego całą pracę rehabilitacyjną. To są w zasadzie te kluczowe korzyści. Zauważ, że w momencie, kiedy jesteś osobą trenującą bardzo aktywnie i nie do końca satysfakcjonuje Cię wykonanie czegoś takiego przy biurku, wydaje Ci się, że jest to nieefektywne. To, co powiedziałem, jest to bardzo efektywne na poziomie metabolicznym, na poziomie endokrynnym i to jest coś, co spowoduje i zwielokrotni rezultaty, jakie osiągasz na siłowni. Czy tego rodzaju trening może wywołać wzrosty mięśniowe? Jak najbardziej tak i potwierdzają to badania naukowe. Czy tego rodzaju trening może przywrócić w pewnym stopniu funkcjonalność układu krążenia? Jak najbardziej tak. Potwierdzają to badania naukowe przeprowadzane od 40 lat. Wyobraź sobie, że ta technologia, która weszła, została wprowadzona do Polski przez Fundację Start-sport, jest to technologia, która jest od 40 lat precyzyjnie dopracowywana po to, aby służyć jeszcze lepiej ludzkości. No a jeżeli chodzi o grunt biohackingu, zwróć uwagę, czyż nie jest tak, że tego rodzaju rozwiązanie, które może zaoszczędzić mi godziny w ciągu tygodnia, kiedy ja, nie chodzi o to, że jestem leniwy, ale na przykład jestem bardzo zajęty i nie mam czasu na intensywne treningi, nie mam czasu na dojazdy na siłownię, mogę zrobić sobie trening przy biurku, mogę sobie zrobić trening na gumach. Nie dość, że nie doprowadzam do kontuzji, to pobudzam organizm do wzrostu, pobudzam układ krążenia i pobudzam organizm do wydzielania hormonów takich jak hormon wzrostu, który może przyczynić się chociażby do większego spalania tkanki tłuszczowej. Cóż, że pięknego może być w tym urządzeniu, jak nie to, że oszczędza ono całe mnóstwo czasu i daje Ci efekty na poziomie całego organizmu, kiedy to w tak krótkim czasie możesz aktywizować swój układ krwionośny, swój układ mięśniowy, swój układ endokrynny. No jest to coś, w czym się zakochałem od pierwszego niemalże wejrzenia i to jest coś, co zdecydowanie, gdybym miał W zasadzie zrezygnować z treningów. Na pewno będzie stanowiło mój codzienny rytuał, codzienny repertuar, który będzie przyczyniał się do podtrzymania mojego zdrowia, do podtrzymania dobrej kondycji układu mięśniowego, układu krwionośnego. Zauważ, tych korzyści jest znacznie, znacznie więcej. Oczywiście tutaj odsyłam Cię do strony KAATSU, linki na dole. Odsyłam Cię również i podaję Ci stronę, na której znajdziesz wszystkie badania naukowe, które są niepodważalne i niezaprzeczalne. I w zasadzie, niezależnie od tego, jak bardzo sceptycznie do tego podchodzisz, pamiętaj o tym, że zawsze możesz oczywiście spróbować. Możesz zgłosić się do osób, które pracują w ramach struktur Fundacji Start-sport, która właśnie po to powstała, aby promować tego typu rozwiązania, gdzie możesz umówić się z osobą, która tak jak ja przeszła przeszkolenie w ramach KAATSU i która może zademonstrować Ci potęgę, jaka jest ukryta w tym jakże niepozornym, ale jakże pozytywnie i efektywnie działającym urządzeniu, które może być, uwaga, uwaga, tutaj będę posuwał się do bardzo śmiałych twierdzeń, może być technologią na miarę XXI wieku, na miarę zdrowia człowieka XXI wieku, który będzie korzystał z rozwiązań, które są proste do zastosowania, efektywne, a przede wszystkim dające przepotężne spektrum rezultatów, oczywiście w pozytywnym tego słowa znaczeniu w odniesieniu do Twojego stanu zdrowia. Zatem odnośnie KAATSU, pierwszy odcinek uważam za zamknięty. Będę dostarczał Ci oczywiście wszelkich informacji jeszcze na temat urządzeń KAATSU. Ja zachęcam Cię do być może zainteresowania się tym tematem, ponieważ jeżeli jesteś osobą, która jest zajęta, która nie ma czasu na treningi, która chce mieć świetne rezultaty, jeżeli chodzi o maksymalizację rezultatów przy minimalizacji wysiłku, jest to sprzęt skrojony na miarę właśnie Ciebie. Warto się tym zainteresować. Tymczasem Ciebie serdecznie pozdrawiam i zapraszam do kolejnego odcinka, gdzie będę mówił o urządzeniach na miarę biohackingu XXI wieku. Serdecznie Ciebie pozdrawiam. Trzymaj się, cześć.